Okręg wyborczy nr 11 obejmuje 12 powiatów. Jest jednym z największych w kraju, ale głosy zostały policzone sprawnie. Protokoły ze wszystkich komisji obwodowych dotarły do Państwowej Komisji Wyborczej w Sieradzu do 10 rano.
Frekwencja była porównywalna do średniej krajowej, ponad 47%.
Najwięcej wyborców oddało głosy w powiecie zgierskim, aż 65 600. Najmniej zagłosowało w powiecie łęczyckim, gdzie frekwencja wyniosła niecałe 39%. Wśród miast w okręgu 11 Pabianice miały najwyższą frekwencję 54,17%. Najniższa była w Pajęcznie. W Sieradzu do urn poszła ponad połowa mieszkańców.
No wydaje mi się, że się powinno chodzić, ponieważ wtedy jest się obywatelem tego kraju.
Ale mimo wszystko ta frekwencja w tych wyborach była nie najlepsza, bo niecałe 50%.
No to wydaje mi się, że źle ludzie postąpili, no bo idąc na wybory robi się lepiej dla kraju niż nie idąc na nie.
Ostatecznie swój głos oddało 360 361 osób z 794 134 osób uprawnionych do głosowania. Obyło się bez poważniejszych kłopotów przy liczeniu kart wyborczych.
W jednej komisji obwodowej w gminie Wieluń mąż zaufania zgłosił taki zarzut, że jego zdaniem jeden głos nie powinien być liczony jako ważny, że te dwie linie się nie krzyżowały. Natomiast komisja zajęła stanowisko, że ten głos jest ważny, ponieważ te linie się przecinają.
Po sprawdzeniu protokołów z komisji obwodowych okazało się, że w okręgu 11 oddano 94,45% ważnych głosów.